Cześć, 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 z tej strony Wotan, witam was bardzo serdecznie. I tak, jedziemy dalej z misją uwolnić szeregowca Smitha. Zostało nam, o ile pamiętacie, zostało nam tylko puszczenie szarży i rozwalenie praktycznie tych Niemców i jeszcze tam troszeczkę więcej. Ale na początku, niczym rozpoczniemy całą tą zabawę, muszę zrobić jeszcze kilka rzeczy. Po pierwsze, muszę zabrać resztę aliantów. Po drugie, tam jeszcze kilka rzeczy, ale może zacznijmy od tego, żeby zabrać tych aliantów. I tak, teraz, jak tylko zabiorę tych aliantów stąd, zrobię coś, co wam się prawdopodobnie nie spodoba. I nie jestem pewien, czy naprawdę chcę to robić, ale chyba tak będzie najlepiej, ponieważ w taki sposób będę miał większą prawdopodobieństwo, że zdobędę 5 gwiazdek, a to bardzo bym chciał zrobić. Także więc niestety użyjemy w pewnym sensie chyba buga tej gry. W ogóle zaraz zobaczycie. No bo tak, niczym puścimy, no dobra, niczym puścimy całą tą szarżę, to jeszcze mamy tutaj dużo ludzi, którzy byli wcześniej na tej mapie i możemy ich rozwalić. Właśnie zobaczycie zaraz w jaki sposób. Weźmy sobie najwyżej tylko mundur, który nam się przyda. Tak w ogóle te ciała stąd muszę zabrać, bo one tutaj nie mogą być. Bierzmy jeszcze jedno ciało. I tak, teraz puszczamy Spajkiego, czyli szczurka. Właśnie jeden z widzów powiedział mi, żeby właśnie nazywać sobie go Spajki. Chyba dobrze to wymawiam, więc to będzie po prostu Spajki. Patrzcie, puszczamy Spajkiego tutaj. I dzięki temu zaraz zobaczycie, co się stanie. Oni zamiast siedzieć tutaj, puśćmy jeszcze Spajkiego raz tutaj. I oni wszyscy zaczynają chodzić po mapie, ale póki my nie będziemy biegli, albo nie będzie dwóch obok siebie, oni nam nic nie zrobią, widzicie? Stoimy sobie w miejscu, oni nam nic nie robią. I to jest właśnie bóg, który, no niestety, niestety albo stety użyję, ale to mi pomoże bardzo w zdobyciu 5 gwiazdek, więc no ja to będę robił. Może wam się nie spodoba. Prawdopodobnie jest jakiś jeszcze inny sposób, tak żeby stąd wszystkich wykurzyć i albo po prostu ich zostawić, ale w taki sposób ja będę miał po prostu łatwiej, żeby zrobić to i owo. Więc jak widzicie, teraz będę właśnie sobie teraz będę chodził i rozwalał wszystkich i zabierał im mundury. Mam nadzieję, że to nie będzie aż zbyt... no, że za bardzo nie będzie na mnie za to krzyczeć. Za to na mnie krzyczeć. Dobra, tutaj trzeba było puścić Spajkiego, ponieważ inaczej by było źle, ponieważ by się ten jeden odwrócił, ponieważ jak mówiłem, nie możemy biegać obok nich i nie możemy dwóch obok siebie. Ci są akurat w takiej odległości, że chyba nic się nie stanie. No ale inni to już muszą... Do innych musimy jednak puszczać czasami Spajkiego.
Dobra. Jak na razie, no nie mogę powiedzieć, że jest tu trudno, no bo to nie jest trudne, ponieważ chodzę, nikt mnie nic nie widzi. Tak jakbym był niewidzialny, co... No, kurde, trochę źle się z tym czuję, ale z drugiej strony, no chciałbym te 5 gwiazdek jednak. A to jest właśnie sposób, bo inaczej by nie, prawdopodobnie by nam dali za, jakbyśmy ich nie rozebrali, daliby nam potem ocenę złą za to, że zabiliśmy kogoś, kto był po prostu na mapie. Raczej tych ludzi, co będą biegli z szarży, możemy zabijać. A tych chyba tylko dopiero jak są rozebrani, więc no niestety ja to będę robił. I mam nadzieję, że wybaczycie mi ten mod. Coś powtórzyłem chyba piąty raz, więc zobaczmy na mapie. Dobra. Tu mi jeszcze kilku zostało. Już może powoli sobie Lupina tutaj. Nie, nie, nie szczura, nie szczura. Nie Spajkiego. Spajki. Mogę się jeszcze czasami mylić, ale przeważnie będę próbował nazywać go Spajki. Dobra, chodź tutaj. Weź, zobaczmy. O, to nam się przyda bardzo, ponieważ oprócz tego, że będą biegły grupy przeciwników, będzie tak samo biegła, raczej biegła. Będzie jechało 4 czołgi, które naszym głównym zadaniem będzie rozwalenie tych czołgów. Tam czy będzie tam rozwalimy wszystkich Niemców, to wszystko jedno. A chociaż przeważnie chyba myślę, że będziemy się starać rozwalać wszystkich. Znaczy, jeśli się uda, to rozwalimy wszystkich Niemców. Jeśli nie, to skupimy się tylko na czołgach, bo tylko czołgi będą potrzebne. My już, jak tych wszystkich rozwaliliśmy, to punkty za unieszkodliwionych przeciwników bez zabijania będziemy mieć na maksa. O ile niczego nie spieprzyliśmy, to znaczy ja nie spieprzyłem. Dobra. Zobaczmy, zostało nam jeszcze kilku. No jak widzicie, on się nie ruszył, a ciągle tu siedzi, więc prawdopodobnie nawet Spajkiego nie musiałem puszczać. Wystarczyło, że po prostu podejdę pod nim, bo jak widzicie, ci sami tak siedzą od początku, jak przez radio się Smith porozumiał z innymi. Więc no, niestety takie rzeczy są. Dobra. A, druga rzecz to mam mało do komentowania tu na razie, więc może powiem, albo może nie powiem, bo mam <laughs> pewien pomysł, który zaraz, jak tylko puszczę pierwszą falę Niemców, zrobię. Może wam się spodoba, jeśli się nie spodoba, no to niestety, moim zdaniem będzie nawet fajnie. Ale nie chcę niczego zdradzać jeszcze. Zobaczycie to za chwilę. Dobra, co my tu jeszcze chcieliśmy zbierać? O, czy jeszcze ktoś na mapie został? Nie, zostali wszyscy rozwaleni, więc teraz musimy zrobić jeszcze kilka rzeczy, które są naprawdę ważne. Czyli po pierwsze, Lupin musi polecieć tutaj, po drugie musi przybiec nam ten.
Tak, Lupin. Tutaj chyba min nie było, ale dla większego bezpieczeństwa chodź tutaj, bo jak pamiętacie, musimy odkryć jeszcze wszystkie tereny, czyli musimy też te podwodne, ale tutaj to jest tak, musimy przepłynąć tu pod mostem. I tu jest jeszcze jedna rzecz, w której właśnie... No, Lupin, chodź tu. Lupin musi tu jeszcze zanurkować i... O, przez to. Musi tu wejść i tu jest takie jakby sekretne wejście do budynku, nim też można było do Smitha się dostać, nie przechodząc tam obok aliantów, jakby ktoś chciał. Więc to jest taki mały bonus. Znaczy bonus. Taka mała droga, jakby ktoś inaczej chciał robić tą misję. Mógłby tędy, widzicie, tu był Smith. Dobra, więc prawdopodobnie mamy wszystko odkryte oprócz jeszcze jednego, tylko najpierw chciałbym przekazać jeszcze to. I masz to, to ci się przyda? Średnio się to przyda, ale masz, może sobie gdzieś strzelisz. A Lupin niech biegnie jeszcze tutaj, bo jeszcze jak pamiętam, po tej stronie nie byliśmy. A ty biegnij tu. A zielony, co zielony może robić? Zielony może już sobie się chyba schować, ponieważ on nie będzie nam potrzebny. I powoli chyba będziemy mogli ustawiać naszych obrońców, aliantów. Ale przed tym może jeszcze sobie znajdźmy, bo tu są takie ukryte dwie miny. To są miny, to nie są miny przeciwpiechotne, tylko przeciwpancerne, bo jak mówiłem, muszę rozwalić 4 czołgi w tej misji, więc nam się przydadzą. Mamy 3 miny i 1 dynamit, więc na 3 rozłożymy sobie miny, więc możemy mieć po prostu wyjebane na nie. One w końcu ktoś na nie najedzie, ale musimy też rozłożyć dynamit, więc tak, może rozłóżmy sobie tutaj dynamit. O ile dobrze pamiętam, to z tej strony coś jechało, więc tutaj jak najszybciej minę połóżmy. Tą drogą prawdopodobnie ktoś będzie jechał, więc połóżmy tutaj jedną minę. No i na pewno czołgi będą chciały jechać tędy, więc jeśli położymy tutaj jeszcze minę, to się wszystko powinno być dobrze.
That's it.
Może jednak trochę ten dynamit dalej połóżmy.
That's it.
Tak, żeby, no w razie czego, żeby czasem mina nie rozwaliła dynamitu. Więc połóżmy sobie jeszcze tego tutaj. Niech jak już ma zdedzić, to niech go uwolnią. Dobra.
On my way.
Tych mam tutaj wziętych położonych, czyli tak naprawdę on już może uciekać tutaj do budynku.
That's it.
Został nam Lupin, który musi jeszcze zanurkować tutaj. Po tej stronie nie ma min, po tej lepiej nie wchodzić, tu są miny. Dobra, pod wodę, do góry. I o ile pamiętam, nie wiem czy tutaj jeszcze po tej stronie, chyba łapało tutaj, ale dla pewności sprawdźmy, tak łapało, ale dla pewności mogliśmy tutaj też zanurkować. Dobra, teraz Lupin jak najszybciej tutaj, ponieważ teraz to już wszystko zależy od tego, jak szybko zrobimy to i owo. Dobra, chodź tutaj na górę, gościu.
Ustawiamy mu czerwoną flagę tak, żeby mógł strzelać i ustawiamy go przez okno. I patrzcie, teraz taki trik, który wam pokażę. Tutaj słuchajcie się teraz, ponieważ pewnie w komentarzach może się to kiedyś pojawi. Jak naciśniecie Ctrl i naciśniecie prawym, to widzicie, można przestawić mu promień na którym będzie strzelał, więc to jest naprawdę pomocne. Ja się o tym niedawno dowiedziałem, więc no znowu się czegoś nowego nauczyłem. Więc tak dlatego od razu pomyślałem, że przydałoby się i wam to pokazać. Ustawię mu czerwoną flagę i tutaj, ponieważ no jak widzicie, to strasznie, ale to strasznie pomaga nam w ustawianiu tych aliantów, którzy czasami, ja przynajmniej tak miałem z nimi problemy, nie wiem, jak oglądaliście moją, to była chyba druga misja treningowa, były tam troszeczkę problemy z ustawieniem aliantów tam przed tym atakiem całym. Zobaczmy, ile tu ich jeszcze mamy. To ten, chodź tutaj jeszcze. Jakbyś mógłbym, bardzo cię prosił o to. Ustaw czerwoną flagę i przez okno. I powiem wam, że oni tutaj są prawdopodobnie... Znaczy, oni są tu bezpieczni. Snajperzy myślę, że by nic nie zrobiły. Co tam było? O Boże, lupin się zaklinował. <laughs> Chodź. Skakuj przez okno, jak nie umiesz przez drzwi. Dobra. Lupin może iść tutaj, on się nie przyda. Ty możesz iść tutaj, on się nie przyda. Ty możesz iść tutaj, się nie przydasz. A ty się na razie tutaj zostań. I teraz tak. Mamy już ich tutaj na górze załatwionych. I oni tutaj jeszcze do naszego budynku będą wskakiwać, więc musimy ustawić ich w tą stronę. Jak widzicie, tak na drzwi. I tutaj bardzo, ale to bardzo przydaje się właśnie ta komenda Q, znaczy Q, co ja mówię, Ctrl i prawy, bo właśnie dzięki temu możemy ich ustawić tak, jak sobie tylko chcemy. Ty masz pistolet, to ty idź na dół, nie będziesz mi tu niepotrzebnie się pałętał. Kurde. Ty, czerwona flaga. Ty, siadaj. Siadaj tutaj, okej. Ty, czerwona flaga, chodź tutaj, jakbyś w nich wlazł. Okej, to jest nawet fajnie ustawione. I pamiętajcie, tutaj trzeba kliknąć drugi raz, żeby się ten pakunek naprzód przeniósł. On chyba coś tam daje, warto go mieć, czemu by nie. Jak coś nam pomógł, to czemu by nie. Dobra, jest ustawione. No to chyba mamy wszystko. Nie jestem pewien, może jeszcze sprawdzę raz na mapie, jak to wszystko wygląda. Mamy tak, mamy dynamit tutaj, mamy jedną minę tu, mamy tu jedną minę i jeszcze jedną tutaj. O ile pójdzie wszystko ok, powinno zadziałać to i rozwalimy 4 czołgi. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No i jestem po krótkiej przerwie, niestety musiałem sobie to wszystko dobrze ustawić i mam nadzieję, że wam teraz się spodoba to, co będę robił, ponieważ czas na showtime.
Okej. Showdown, dobra. Czekajcie chwilę. Panie i panowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony prowadzący Wotan, a to jest pierwszy w życiu wyścig golasów. Jak widzicie na mapie są już nasi pierwsi zawodnicy, czyli golasy. Mamy tutaj tak samo obrońców zamku, którzy będą chcieli przeszkadzać naszym zawodnikom. I tak, może pokrótku wyjaśnię zasady tej zabawy. Tak więc mamy tutaj pełno golasów, którzy będą musieli przebiec przez ten most oraz uciec z mapy. Mamy też, jeśli tylko zaczniemy wyścig, Niemców, którym zadaniem będzie uwolnienie naszych golasów oraz ich ochrona, więc może zacznijmy. Gotowi do startu i start! I proszę państwa, za chwilę zacznie się pierwszy w życiu wyścig. Tak, biegnie pierwsza grupa. Jak widzicie, pierwsza grupa Niemców, która będzie ochraniała. Pierwsi golasy, pierwsza grupa golasów zaraz zostanie uwolniona. I czy jakiśkolwiek golas będzie biegł zaraz, tak? Chyba tutaj zaraz będzie bieg pierwszy. Zobaczymy, czy uda mu się przebiec przez most. Biegnie pierwszy, biegnie pierwsza, trójka, czwórka! Biegnie, oj, padają, pierwsi padają, jeden, drugi. Jednemu się nie udało się, było tak blisko. Tutaj snajper próbuje pomóc. Chyba jednemu się udało. Tak, udało się jednemu przebiec. Jak widzicie, taka wielka grupa biegła, jednemu udało się biec. Czy dobiegnie do końca mapy? Tak, dobiegł do końca mapy. Więc mamy pierwszego, któremu się udało uciec. Ale obrońcy dalej próbują przedostać się przez most, próbują dojść do... Znaczy Niemcy próbują przedostać się przez most, próbują dojść do naszych obrońców, których by mogli załatwić. I po prostu wtedy reszta golasów by mogła biec. Mamy kolejnego, może ustawmy na niego kamerę. Czy uda mi się ustawić na niego kamerę? Nie wiem, nie wiem. Zobaczmy, wybiega zza rogu. Tak, udało mi się ustawić. Czy dobiegnie do... Nawet nie dobiegł do mostu. Jak widzicie, wszyscy po kolei padają. Jeden za drugim. Tutaj kolejny gola zaraz będzie. Czy się uda komukolwiek przebiec jeszcze przez most? Jak na razie mamy tylko jednego zwycięzcę. Biegnie kolejny. Sprawdźmy, czy będzie miał jakąś obstawę. Biegnie z nim obstawa, ale powinna go puścić najpierw. Najpierw powinna powiedzieć obstawa, puściła go samego i padł. To chyba już był nasz ostatni zawodnik w tegorocznym wyścigu golasów, nie? Mamy tutaj jeszcze dwóch po tej stronie i jeszcze jednego tutaj. Czy się komukolwiek uda? Jak widzimy, jedzie pierwszy czołg. Zapomniałem wspomnieć, że wyścig trwa do czasu, aż ja rozwalę 4 czołgi. Więc mamy już pierwszego zawodnika, który musi uniknąć mojego ataku, ale jak widać jedzie prosto na minie. Czy wjedzie? Tak, wjechał na minę. Pierwszy czołg rozwalony. Co za emocje. Zobaczymy na mapę znowu. Tutaj jak widać biegnie pierwszy golas, pobiegł drugą stroną. Mądry, jedyny mądry, który nie przebiegł przez most. Czy mu to zaliczymy? Sędziowie mówią, że nie. Musi przebiec najpierw przez most, więc niestety mamy ciągle jak na razie jednego zwycięzcę. Dobrze, zobaczmy na mapę, czy gdziekolwiek biegnie jeszcze jeden. Jak widzicie, przecięli tutaj, przecięli nam zasieki, biegną z tej strony, uwalniają z tej strony golasów. Jeśli im się uda, to wtedy znaczy to, że Naprawdę wielka grupa golasów zostanie uwolniona. Ale czy ci polecą tutaj do naszych golasów, czy polecą jednak do budynku? Zaraz zobaczymy. Biegną do budynku, sprawdźmy, jak wygląda sytuacja w budynku. Nasi obrońcy przy drzwiach bardzo ładnie rozwalają wszystko. Dobra, może sprawdźmy, czy biegnie kolejny czołg, ponieważ to jest najważniejsze. Oddalmy może troszeczkę kamerę, żeby lepiej było widać. O ile pamiętacie, mamy jeszcze dwie miny i jeszcze jeden dynamit. Powoli biegnie coraz większa grupa, chyba to już jest druga fala naszych zawodników. Jedzie kolejny czołg, zobaczymy, czy się uda mu przejechać, ale nie, mina była dobrze ustawiona. Dostał, tak? Jak widać, znaleźli tutaj jednego Niemca, znaczy jednego golasa, ale czy zdobędą drugiego, czy zobaczą go, czy on go zobaczy? Nie, minął go! Minął go, tutaj jeszcze jeden. Tak to by był kolejny zwycięzca. O nie, znalazł go, kolejny go znalazł, dobrze. Oj, coś tutaj ma problem techniczne. Dobra, jedziemy dalej. Sprawdźmy, co tutaj się dzieje. Jak widać, po tej stronie chyba już nie ma golasów, więc czyżby to był koniec? Ale tutaj biegnie jeden, biegnie drugi. Biegną z tej strony. Nowa się zaczyna... Czy to się zaczyna nowa fala? Chyba tak. Czy jedzie jakiś czołg? Tak, jedzie tutaj czołg. Zaraz, czy wjedzie na minę, czy przejedzie przez tą minę i dojdzie do dynamitu. Jak widzicie, tutaj wielka grupa golasów, ale oni nie przebiegną przez most, więc to się jednak nie liczy. Mamy tylko dwóch zwycięzców albo trzech, o ile zaliczyć tych stąd. Więc biegnie kolejna grupa, która będzie uwalniała tych. Tym można by jeszcze zaliczyć bieg, ale chyba, chociaż możliwe, że nie. Dobra. Jedzie kolejny czołg. Czy wjedzie na minę, czy ją minie? Sprawdźmy, może przybliżmy tutaj kamerę, żeby było lepiej widać. Oj, małe problemy techniczne. <laughs> Plus mi <laughs> się zaklinował. I nie widzieliśmy niestety, jak czołg wybucha, ponieważ na mojej klawiaturze plus mi się zaklinował i ciągle przybliżał kamerę. No nic, przepraszamy was za te problemy techniczne. Został nam ostatni czołg, który jeszcze już się pojawił. Czyż musimy szybko przełączyć na naszego sapera? Czy się uda? Czy się uda? Proszę państwa, tak, czwarty czołg został rozwalony. Pierwszy, drugi, trzeci i tu czwarty. Czyli to oznacza koniec mapy. Czy oni jeszcze zdążą uciec? Zdążą, ale niestety im się już nie zaliczy tego. Dobra, to było na tyle. <laughs> Nie wiem, dla mnie to było trochę śmieszne, nawet fajnie mi się komentowało. Mam nadzieję, że wam też się podobało. Za chwilę powinna się misja skończyć. Prawdopodobnie nad nie będziemy musieli czekać, aż wszyscy ci się zostaną rozwaleni. Tak może wam tu jeszcze włączę budynek. Patrzcie, ile tu jest w ogóle trupów. Tu chyba ktoś granat wrzucił, bo się drzwi wyłamały. No ale mniejsza z tym. I koniec misji.
Jak widzicie, to będzie krótka cutscenka. Powoli wjeżdżają nasze czołgi i więcej aliantów, czyli to miasto zostało dzięki nam zdobyte. Obroniliśmy się przed wielkim atakiem Niemców i golasów. Mieliśmy pierwszy w życiu wyścig golasów, przeprawę przez most, który trzeba jakoś nazwać, ale to już nie moja sprawa. I tak, misja ukończona. Mamy cały bonus, ale to był właśnie bonus do misji, tak jakby misja razem z bonusem, więc trochę dziwne, ale tak jest. I zobaczmy może wynik. Mam nadzieję 5 gwiazdek. Jeśli mi się nie udało, to nie wiem. Zobaczmy. 3, 2, 1. Kurde, nie wykrycie. Ktoś mnie wykrył. Tylko nie pamiętam gdzie. Gdzie mnie mogli wykryć? Prawdopodobnie mogli mnie wykryć w momencie, kiedy któregoś alianta. No więc niestety chciałem wam pokazać 5 gwiazdek, niewykrycie, jednak mi to zepsuło. Mamy 4 gwiazdki, myślę, że to i tak dobrze. To zobaczymy. Może w zamku, właśnie, teraz zobaczcie jaka będzie, właśnie, dostaliśmy za bonus medal. I taki mała taka. Zobaczycie, co będzie w kolejnej misji i ile to będzie trwało. To wam nadzieję pokażę, ale patrzcie. Patrzcie, co będzie w kolejnej misji. To jest straszne, ja nie wiem, ile mi tu misji zajmie. Kilka misji to będzie chodzenie na zewnątrz, a tu są, patrzcie, jeszcze budynki, cały ten zamek, a tu są jeszcze budynki na środku, więc to już kiedy indziej. Ja się dzisiaj z wami żegnam i mam nadzieję, wam się podobało. Zapraszam do kolejnego odcinka. To na razie, pa!